To znowu ja, współwłaściciel kanału Krapi Trapec. Po kilku nieudanych próbach odnalezienia moich towarzyszy nie udało mi się. Nie udało mi się ich zlokalizować, nie wiem jaki jest ich stan, ale udało mi się znaleźć nagrania ich z całkiem niedawno, bo jeszcze z dzisiaj, więc yy, właśnie teraz mogę je puścić i sami się dowiecie, więc yy, no.
Siema trąbeczki trąberzy. Słuchajcie, epidemia trwa w najlepsze. Poszedłem do lasu, żeby zrobić jakieś zapasy, ale jedyne co znalazłem to niestety jedno jabłko, termos, nie wiem z jaką zawartością, no i psa e, zabłąkanego. Numer jeden, jedzcie owoce. Owoce są zdrowe, mają dużo witaminy C. No, jedzcie owoce. Numer dwa. Nawadniajcie się wodą, najlepiej. I nie przez maseczki, bo one nie działają. Numer trzy. Pozostawajcie pozytywni. Bycie pozytywnym y, pozwoli wam przezwyciężyć każdą złą energię. Tak, bądźcie pozytywni. O nie, to wirus! To wirus, uciekaj! Uciekaj! Uciekaj!
Siema wszystkim, ja Patryk, jeden z nowych członków Creepy Trumpets. Jest źle. Po wybuchu pandemii poszedłem i szukać jedzenia. Jest ciężko. Jest zimno. Jest naprawdę źle. Zostańcie w domu. Nie mam maseczki, wszystkie wykupili. Z AliExpress już jedna leci. Może to mnie uratuje.
Jak na razie to jest apokalipsa. Jedyne co jak na razie na- znalazłem, to jest to. Stosy de- drewna, opuszczona buda. A psa nie ma. A zjadłem psa. Jest czapka. Nadaje mi otuchy. Jest ciężko. Jest bardzo zimno. Jest źle.